Do Adama Michnika nie mam pretensji, w przeciwieństwie na przykład do, do, do głównego wroga Michnikowszczyzny, czyli Rafała Ziemkiewicza, nie mam pretensji do Adama Michnika, że Adam Michnik próbował pełnić rolę takiego papieża intelektualistów i decydować o tym w, w Polsce, kto jest intelektualistą, a kto nie i kto zrobi karierę, a kto nie. Wiele jest przykładów takich, że takich intelektualistów, którzy próbowali coś takiego robić. Generalnie potęga Michnika bierze się stąd, że Unia Wolności i te inne tego typu i Kongres Liberalno-Demokratyczny, te, te rzeczy się wytraciły z wszystkiej prasy, którą, prasy i mediów, które odziedziczyły po, po, z tej puli, co im się należała w okrągłym stole, i tylko Michnik zrobił jakiś interes. I oni sprzedali wszystko do Francji, potem to Niemcy kupili, a tylko Michnik został z tą gazetą, więc on jakby zagospodarował cały, całą lewicową, z wyjątkiem postkomunistycznej, całą lewicową scenę plus całą liberalną scenę i udawał przed lewicowcami, że jest lewicowcem, przed liberałami, że jest liberałem. De facto był raczej lewicowy, ale na zasadzie takiej nowej lewicy, taki Herbert Marcuse i tak dalej. No i ja nie lubię jak, jak nie lubię generalnie jak dziennikarz udaje, że jest czymś innym niż jest. I ja tutaj mniej mnie te personalne rzeczy, czy to jego brat, czy tam te różne dziwne rzeczy, no bo brat to brat, to brat to nie on. Ale mniej mnie te personalne rzeczy, ale bardziej mnie wkurza to właśnie, że utrudniał rozliczenia komunistów i że udawał, że ideologicznie jest kimś innym niż jest. Znaczy udaje nadal.